Wiem, wiem. Dobrzy gracze, jeden niebieski, drugi zielony. No, mogą w nas jakoś chcieć zaatakować, wjechać. Od zielonego też, to trzeba brać pod uwagę. Taką możliwość. Na razie ładują. Nie widzę przejazdu, ale wiesz, kurka.
Oni mogli za mną przejechać, więc już mogli.
Mi się wydaje, że mogą jechać zielonym. Daje sporą szansę na to, że tutaj wyjadą. Możesz się tutaj jakoś przygotować, nie wiem, zrobić sobie skrepa w tym miejscu. Ja mogę, nie wiem, stopniowo podjeżdżać torami, a ty możesz yy, tutaj wcelować się w ten wyjazd, co nie?
Mhm.
Tak, żeby od razu móc się wycofać też.
No na sajdzie stoję.
No, no, no. Dwie pechy i wycofać się pode mnie. A ja mogę tutaj patrzeć te tory.
Jak tu wyjadą, to daję dwie.
Dobrze, dobrze. Ja na torach nic nie widzę.
Też płotków tam nie widzę, żeby złamali.
Ale gdzie?
No tam na zielonym.
Aha, aha.
Patrzę i nie widzę.
Aha. Okej. Spoko. No możesz... Yy... Dobra, możemy się skupić na mieście. Dasz radę się już obrócić na miasto?
No.
No dobra, no to się jakoś tutaj obróć na miasto.
Co w okienku?
Możesz zobaczyć to okienko właśnie tam.
Jest.
Są? Dasz radę coś dać? Jakiś pechy z tego okna? Nice.
Dałem jedną. Tam drugą.
Super, super.
Reload. Chowam się za budynek, za budynek się schowam tutaj.
Okej, okej. On jedzie tą Skodą na ciebie.
Ze mną jadą, ze mną jadą. Ja mam reload.
Mhm.
Jakoś traka w drugą, żeby mnie... Jeszcze, ja kupuję czas mega dużo.
Wiem, wiem, wiem.
pięć sekund i mam pechy. Daję. Nie zdążę. Nice. Dam kolejną, ostatnią. Nice. G G.
No, wygrałeś tę bitwę. Mega git. Dobra decyzja też o rotacji na miasto.
Dzięki, dzięki.
No, dolar jest mega mocny. Zabezpieczasz przejazd y, tutaj, w tym miejscu, aby nam nie wjechali w kapa, a potem się wycofujesz gdzieś tam, no bo nie mogą ci tutaj złapać też, wiadomo.
Tak.
Okej?
Tak jest.
No i super. Wszystko mamy jasne. Wziąłem turbo, więc będę by w miarę popierniczał.
Czy będzie odcinek w czwartej o tej mikroaktualizacji? Jak y, będę miał coś ciekawego do powiedzenia, no to powiem, tak? Nie nagrywam newsów nic nie wartych, ja nagrywam newsy, które coś faktycznie przekazują, a nie jakieś tam, wiesz, byle jakie. Jak będę miał w związku z tym mikropatchem jakieś wieści ważne, no to tak, na pewno będzie o tym film. Tutaj wiadomo, żebyś odbił, bo żeby ci nie złapali z podzamkowej, to mnie martwi.
Tak.
Dwururka jednak dość szybka jest. Ale ja nie widzę na razie nic, więc mogą cię chcieć łapać, prawda? Musisz tutaj pojechać. Jak nic tu nie zobaczę, to uciekaj już tam, żeby cię nie zniszczyli mi jakoś. Bo to jest najbardziej ryzykowne. Możesz jechać moim zdaniem już tutaj, wiesz? Tutaj, tutaj, na J. Oj, są, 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 dobra, są.
Dobra, dobra. To zostaje.
Zostań, no, zostań sobie.
Nawet nie, nie będę pikował, bo on mi pokaże da.
Okej, okej, okej.
Ty, on zblindował tu. Nie rozumiem.
Ja wjeżdżam w kapa.
Okej.
Strzeliła dwurura. Yy, no...
Spotować sobie dojazd, czy nie?
Tak, spotuj sobie dojazd Caernarvona, ale ja widzę tą drogę też.
Dobra, jest.
Dobra. No i super.
Nice.
Mi się wydaje, że nie będą jechać od lewej strony. W sensie tędy. Wtedy musisz podjechać tutaj i zrobić sobie skrapa w tym miejscu.
Mhm, tak, tak.
Yy, tutaj widzę tą drogę. Więc jak tu mi wyjedzie Caernarvon z prawej, to będzie spoko.
Aha, to w sumie ja nie muszę pikować, żeby...
Jadą, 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 jadą!
O! Wyjeżdżam. Ja mu dam...
Oczywiście sfokusuj mi dwururkę.
Nie przebiję, bo jestem gównem.
Podpalona dwururka. Dawaj pachę jedną chociaż.
Uszkodzenie kry-, sorry. Uszkodzenie krytyczne.
No ziomuś, dwa strzały z Rambadzie z kodem to
No, a, rozumiem, rozumiem.
trochę mi utrudniasz. Gdyby nie ten podpało, podpała, to bym już był w dupie.
Dobijesz? No. Ja wiem, no, zarąbałem.
Uspokój sytuację, uspokój sytuację, uspokój sytuację. Kapujemy bazę, uspokój sytuację. Stój sobie, nie wychylaj, nie trać życia. Aha. Dobra, ja widzę prawą stronę. Jak wyjedzie z lewej, to ty będziesz to widział. Skup się na lewej stronie. Lewej, lewej, lewej. Prawą widzę. Więc tutaj mi nie przejdzie. Chyba że już przejechał. Mógł wcześniej, ale raczej mało szans.
pięćdziesiąt pięć sekund. Możesz podjechać do przodu w kapa. Będzie miał lekko ciepło już. No i git. Wyjedzie z lewej, to ci pomogę szybko. Nie wiemy, czy nie pojechał dookoła po prostu, wiesz? Tylko tak sobie myślę, że to mógł zrobić.
Mhm.
Za długo go nie ma. I chciałem właśnie sprawdzić jego czas. No i koniec. A! Mówiłem, co nie? Powiedziałem, że to zrobi, co nie?
No.
Czułem, że to robi. Że pojedzie, on pojechał dookoła od A pięć. Dlatego mu tak długo to zajęło. Super, no. Znowu tak jak na...
Sorry.
Tak jak na Ensku udało nam się w dobrym momencie się obrócić.
Ale...
Let's go, let's go. Yy, słuchaj, no jeśli chodzi o ciebie i o mnie, no musisz dać pechy w setę, co nie?
No.
Jeśli dasz w Peregrinę, to to mamy lipę, bo setka zabije nas wszystkich, także fokusuj Peregrinę yy, w późniejszym etapie. Idziemy w kapa, żeby na, set, na środku nas nie sprali. Trzeba ustawić się jakoś tak, żeby sfokusowali ciebie mimo wszystko, bo ty dasz dwie pechy i potem lipa. Muszą ciebie sfokusować, tak jak na Ensku. I tyle, no. Ja, ja proponuję, żebyś ty się ustawił tutaj, będziesz miał bliżej przy tym swoim dziale. Ja wjadę w kapa, we represję, będę patrzył co i jak. I mówię, no musimy tutaj tą setkę koniecznie sprać na kwaśne jabłko. Jest, są, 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 spoko, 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 ustaw się na przyjęcie.
O kurna.
Dałem. Wal w cokolwiek możesz, na, yy, a czy w setkę, w setkę, w setkę, wstrzymaj w setkę, na, nice.
Dałem jedną.
Okej. Dałem drugą. Dasz radę podjechać po setkę.
Ja jadę, jadę w setkę.
Tak, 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 jedź.
Jadę w setkę.
No dobra. Dałem setkę jedną. Co z tobą? Kiedy strzelisz? Mam dwie sekundy.
Yy, no.
Dobra, kończę setkę, kończę, kończę.
Strzela. Nice. Mam jedną.
No dawaj, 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 dawaj.
Ja nie wiem, czy dam.
No nie gadaj, że nie trafiłeś, proszę, nie mów, że nie trafiłeś.
Win.
No?
Dasz jeszcze jedną?
Nie trafiłeś.
Spokojnie, kurwa. Kurczę.
Nie, nie przebił mnie. Oj, ziomuś.
Weź mnie nie stresuj tak, ja pierniczę. Yy, kurna, zrobiłem znowu. Ale ważne, że win. No.
Pozdrawiam ich, jak się tu oglądają.
Mocno.
Po bitwie czy coś.
No dobra, to co robimy?
Yy, to
Blazej czołgista bit dziesięć złotych.
jedziemy, jedziemy na razie, jedziemy. Popierniczamy. Dziękuję bardzo.
S O B podkreślenie bo proszę o dodanie do klanu pod zarabianie kredytów i expa. Nick S O B podkreślenie bo. Pozdrawiam pięć złotych.
Dziękuję bardzo, jasne. Warto mieć celownik serwerowy. Oczywiście, że warto mieć, panie Pato, inteligencję. Co, jedziemy dalej, czy nie? Bo się zatrzymaliśmy i on może już mieć pozycję dobrą.
Hmm.
Czyli nie, rozumiem, że nie. No to patrzmy chociaż na prawą stronę.
Chyba nie.
Żeby mi nie wyjechał z zamku. Na, zamku, zamku, zamku!
Zamknął.
Zamku!
No patrzę.
No. Nie patrzyłeś, czek-, widziałem dokładnie, co robiłeś. Nie kłam, nie kłam. No to co, wjeżdżamy w kapa? Musisz do mnie dojechać wtedy.
Możesz wjechać chyba. To chyba to... Nie teraz. Czy teraz?
No nie, no, na, dojdzie, a dojechałeś do mnie? Nie ma, nie ma, słuchaj, no, znowu grasz źle.
Nie no.
Gdzie ty jesteś? Przecież jak ja, na mnie wyjeżdżał, ja ginę, no. Musisz być bliżej mnie, ziomuś, no co ty. Mogą jechać dookoła, jak takie coś się dzieje. Trzeba się... Progetto z prawej.
Okej.
No dobra, wjedź na kapa, wywieramy presję i widzimy dojazdy. Dał jedną, to nie jest tak źle. Trzeba jeszcze zlokalizować Carnarvona.
Zobaczę może na górze.
Mam spota.
Spota też mam.
Okej. To już jest dziwne. Ale to... A ty się wychyliłeś, tak?
No sprawdziłem Carnarvona, dostałem spota, on tam raczej chyba jest.
Mhm.
No chyba, że prok piknął.
Bo chodzi mi... O co mi chodzi? Chodzi o to, że Progetto wyjedzie tu. Ja chciałem się trochę cofnąć właśnie. Musisz ruszyć na Carnarvona, jak wyjedzie z lewej strony.
Zdążył. Jest po naszej lewej.
Chyba dwóch tu są.
Możliwe, możliwe. Jest Kernarvon z tyłu. Spokojnie. No spokojnie, spokojnie. Yy, wiesz co? Od lewej strony się przygotuj, żeby wyjechać na Progetto. Zjedz kapa, zjedz kapa.
Okej.
I dawaj pro... Ale miałeś możliwość dać mu pech, no ziomuś, spisz, pisz.
Nie no, nie, nie, nie miałem jak.
No jak, do przodu podjeżdżasz, dajesz pechy w Progetto, no bo teraz on ci ucieka, zobacz, on ucieka.
O kurde. Dobra, dobra.
No i...
No.
Kurna, dlaczego śpisz? Ale śpisz.
Już nie.
Oj, no niestety. Dawaj, jedź po Progetto. Czemu nie strzelasz w Progetto?
Trzydzieści cztery Kiedy to zleciało?
No chcę załadować te pechy, żeby mi dać więcej, no. A, zwaliłem, no. Nie zrozumiałem do końca, co chcesz zrobić, co nie? Nie zrozumiałem tego.
No rozumiem.
W sensie, jak powiedziałeś, żebym się przygotował do wjazdu, to myślałem, że ty mi powiesz, kiedy mam wjechać, co nie? I czekałem.
W porządku.
Myślałem, że coś będziesz pikował tam na górze, co nie?
No ja pikowałem.
W sensie,